Szukasz idealnej lokalizacji na biznes w samym sercu Rybnika? To miejsce, które zapewni Ci sukces. Działka budowlana przy ulicy Wiejskiej 22 to prawdziwa perełka inwestycyjna. Położona zaledwie 400 metrów od parkingu Hallera i 350 metrów od centrum handlowego Plaza, gwarantuje stały ruch klientów i ogromny potencjał dla Twojego biznesu. 479 m² w pełni uzbrojonego terenu, gaz, prąd, woda, kanalizacja i światłowód. MPZP pozwala na zabudowę mieszkaniowo-usługową, co oznacza, że możesz tu stworzyć nowoczesny lokal usługowy, biuro, kawiarnię lub ekskluzywny apartament na wynajem. Bezpośredni dostęp do gminnej drogi, świetna komunikacja, szybki dojazd do autostrady A1 i centrum miasta w zasięgu kilku minut. Nie pozwól, by taka okazja Cię ominęła. To miejsce, które może przynieść Ci sukces. Skontaktuj się z nami i przekonaj się sam.